Cześć, witajcie na kanale Polski Kolekcjoner. Dzisiaj odcinek informacyjny, tak jak widzicie po tytule. I widzicie katalog monet otwarty na stronie monet z XIX wieku. Jest to katalog Fischera, ale do rzeczy. Pierwszą kwestią jest to, że zamykam serię, która nawet nie była na moim kanale, jak zmieniał ła trzy kropeczki, ponieważ, już tłumaczę, właśnie planuję zbierać monety XIX wieku, takie jak Księstwo Poznańskie, Powstanie Listopadowe. Co tu jeszcze mamy? Królestwo Polskie pod zaborem inaczej, pod zaborem rosyjskim, inaczej Królestwo Kongresowe, Oblężenie Zamościa, chociaż to może trochę zająć, ale żeby mieć cały XIX wiek, no to niestety muszę to zbierać. Jeszcze tu jest takie coś jak monety wybite w Mennicy Warszawskiej. Co do tego nie jestem przekonany zbyt, czy mam to zbierać, ale jak już cały XIX wiek, no to trzeba zbierać. I jedną taką monetę z Mennicy Warszawskiej mam dostać od mojej babci. Aktualnie u niej przebywam. Może zobaczycie to na kanale. Jeżeli chcecie, to możecie pisać w komentarzach, że tu jest Rzeczpospolita Krakowska, ale nie samym XIX wiekiem żyję. Przynajmniej. I postanawiam uzupełnić takie coś jak Generalna Gubernia, Wolne Miasto Gdańsk. Chodzi o to późniejsze, bo jest to wcześniejsze jeszcze. A teraz druga kwestia. Druga kwestia jest taka, że wiele osób mnie pyta, czemu ja mam takie ładne monety. Może nie tyle, co na kanale w komentarzach, lecz po prostu mnie pyta. Na przykład moi bliscy. Czemu ja mam takie ładne monety? Bo znają ludzi, którzy mają brzydkie monety. A im odpowiadam tak. Ja zbieram monety z klasą. Oczywiście ja mógłbym mieć monety poobdzierane z krzywym rantem, porysowane, z brzydką patyną, ale ja sobie cenię klasę w monecie.
No i mogą ocenić moi widzowie, czy te monety mają klasę moje, czy nie. I to by było na tyle w tym odcinku. Ja to nagrywam wieczorem, można to słyszeć, jak grały świerszcze. No to ja wam życzę dobrej nocy. Cześć.